Witam Państwa w programie Co słychać? Dzisiaj na początek rybnik z lotu ptaka.
Możesz startować.
Od śmigła!
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na pokładzie poczciwego Gawrona, którego pilotem jest pan Irek Boczkowski. Wspaniale nas przewiózł nad Rybnikiem i okolicami. Co bym ja miał zrobić, żeby się znaleźć na pana miejscu?
Chcieć.
To proste?
Dosłownie chcieć, tak.
Proste.
Tak jak żaglówki, inny sport. Ten sport jest zaliczany do elitarnych, ale tylko naprawdę chcieć. No i do tego, żeby realizować marzenia, również jak w każdym, w każdej dziedzinie życia, troszeczkę pieniążków. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowie, bo pewnie za chwilę padnie takie pytanie, <laughs> zupełnie przeciętne zdrowie, takie jakie się przechodzi na przeciętne badania przemysłowe. One się nazywają lotnicze, natomiast nie ma jakichś ewidentnych przeciwwskazań, chyba że jakieś patologiczne zmiany, powiedzmy chorobowe czy inne, ale zupełnie przeciętne.
Mówiłeś trochę pieniędzy, a ile to jest te, te trochę?
To zależy dla kogo, wiesz. No nie da się ukryć, że licencji turystycznej nie zrobi się taniej jak za około piętnaście osiemnaście tysięcy złotych. Czyli za, za tą kwotę każdy aeroklub lub ośrodek wyszkoli człowieka, który nie miał wcześniej nic wspólnego z lotnictwem, do licencji turystycznej, czyli około czterdziestu pięciu godzin lotu według programu samolotowego. Oczywiście są ośrodki droższe czy aerokluby droższe, to, to jest często kwestia negocjacji. I jeżeli przychodzisz z badaniami, zaliczasz kurs teoretyczny, sto trzydzieści godzin teorii, z około piętnastu przedmiotów, łącznie z poznaniem budowy takiego samolotu lub innego, bo ponieważ na Gawronie nie szkolimy najczęściej, szkolimy na Cessnach, na Zlinach, ale jeżeli ktoś by sobie zażyczył, ono byłoby na pewno droższe, ponieważ ten samolot, jego eksploatacja jest droższa. I dwa miesiące latania i dostaniesz od nas papier o ukończonym kursie praktycznym. Oczywiście wylecisz samodzielnie, będziesz latał po lotniskach komunikacyjnych i pojedziesz na egzamin państwowy do Urzędu Lotnictwa Cywilnego i tam zweryfikują to, co się nauczy przykład u nas albo gdzieś indziej. Natomiast można na szybowcach latać, jest zdecydowanie taniej, a też przyjemniej, nie huczy.
To co, Mirku, podziękujemy panu Irkowi za wspaniały, bezpieczny lot.
Tak jest, podziękujemy oczywiście.
I jak się mówi lotnikom?
Dziękuję. No to, to już jest znane, że ile startów, tyle lądowań, żeby się to zgadzało.
Tak, to ile startów, tyle lądowań.
To <laughs> dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję.
A moja, moja
I jakie wrażenia z lotu?
No niezłe, jak na pierwszy raz można wytrzymać. Wnuczek troszkę przestraszony, a dziadek jeszcze bardziej. No, chodźmy, Patryk.
A teraz, proszę Państwa, pan Jacuś i pan Piotruś opowiedzą nam o niesprzyjającej aurze letniej.
A, dzień dobry, panie, panie Jacku!
Tak, panie Piotrusiu.
No, panie Jacku. A, dzień dobry, panie, panie Jacku! A, dzień dobry, panie, panie Jacku, witam pana, ale zimno, panie, panie Jacku.
Witam, panie No właśnie, co się tu dzieje? Gdzie jest słoneczko? Gdzie ono jest?
No, lato, daliśmy tę petycję o, o te lato i gdzie one są?
No, co z naszym podaniem o słońce?
Ja nie wiem, niezrespektowane, widzi pan.
Odrzucili, panie Piotrusiu.
Chyba tak, wie pan.
Pewnikiem odrzucili nasze podanie o słoneczko.
No i zobacz pan, no i co, i co dalej?
No, trzeba będzie odwołanie pisać, panie Piotrusiu.
No chyba tak, no bo jak, no tak dalej nie może być, panie, panie Jacku, tutaj środek lata, a, a ja kurtkę jesienną, no.
No i tego wyjścia nie ma. No, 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 no.
A może te lato przespaliśmy, panie, panie Jacku?
Wie pan, panie Piotrusiu, czy ja wiem, czy to możliwe, żebyśmy spali całe lato i teraz to już jest jesień, tak pan myśli?
No nie wiem, no, no tak to wygląda, no gdzie te lato było?
A wie pan, że ten świat jest taki pokręcony, że to jest rzeczywiście możliwe.
<laughs> No widzi pan, no.
Mo- może jest teraz październik albo coś.
A teraz trudne pytania i pytanie o wybory.
Czy chodzi pan na wybory?
Nie, nie byłem.
Dlaczego?
Bo jak ja to wszystko widzę, ten cały ustrój, to mi się żygać chce.
Ostatnio już nie chodzę.
Dlaczego?
A, bo to cała polityka, jak to wygląda wszystko. Przede wszystkim z tym S L D to jest makabra. A kogo wybierać?
Chodziłem na wybory, to ci mnie zawiedli. Po co to chodzić?
A pan co powie?
Ja chodzę na wybory w Niemczech, ja tu nie mieszkam.
Czy chodzi pani na wybory?
Tak, chodzę.
Zawsze?
Tak, zawsze.
Wybory?
Tak.
Ale jakie?
Obojętnie.
No.
Samorządowe, na prezydenta, no obojętnie.
No tak, jak są, to chodzimy.
Na każde.
A, no, przeważnie.
Nie na każde. Nie na każde.
Nie, ostatnio nie byłem.
Dlaczego?
E, nie ma czasu.
Na ostatnich wyborach mnie nie było.
Dlaczego?
A, nie miałam żadnego faworyta, na którego mogłabym zagłosować.
Tak, chodzę na wybory.
Zawsze na każde wybory?
Na każde wybory.
Czyli obowiązek spełniony.
Tak, cały czas.
Zawsze oglądam te y, sprawozdania y, z tego, y, z Sejmu i z Senatu. To ja widzę, że to jest okropna grupa ludzi i zawsze występują jedni i ci sami, a inni to są tylko od podnoszenia palca. I zarabiają tyle pieniędzy i jeszcze idą do Unii Europejskiej, to im jeszcze dają trzydzieści tysięcy odprawy. A my jak pracowaliśmy ciężko, to nam prawie nic nie dali. Jeszcze nam odebrali pięćdziesiąt procent zniżki na kolej, nie, i tak dalej. Nauczycielom.
Pani jest nauczycielką.
Tak, byłam, to znaczy. I z wykształcenia jestem polonistka i historyczka i doskonale wszystko znam. I, i obecne czasy nie różnią się niczym, co było w okresie międzywojennym, ale zaraz po odzyskaniu niepodległości.
Czy widzi pani jakąś szansę na poprawę?
Jestem już w takim wieku, że nie widzę żadnej, bo już tej poprawy nie dożyję. To jest pierwsze. Drugie, jak się idzie do lekarza, to człowieka traktują, jak się popatrzą na datę urodzenia, to traktują jak, no, że co on jeszcze chce. Takie mam odczucie, może przesadzam, ale takie mam odczucie.
Chodzi pani na wybory?
Chodzę. No, No jak się jest obywatelem, to trzeba chodzić, nie?
Zawsze?
Bo to...
Obowiązek obywatelski spełniony.
Tak, chodzę zawsze.
Smacznego. Czy pani chodzi na wybory?
No oczywiście, jakżebym to była.
Na wszystkie?
Na wszystkie. Jestem starej daty, więc przepisów.
Jest, jest pani patriotką prawdziwą.
Na pewno.
To trudne pytanie z łatwym pytaniem, więc proszę nie uciekać. Pytanie brzmi, czy chodzi pani na wybory?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie ma osiemnastu.
Trzy dni temu osiemnastkę miałam.
A, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Czy chodzi pani na wybory?
Na wybory nie, jeszcze nie.
A, jak pani będzie mieć osiemnaście lat, czy dwadzieścia?
Pójdę na pewno.
A trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt?
Też pójdę. Nie, nie będę z wami rozmawiać.
A to będzie fajne.
Bo potem będę na kablówce, nie ma szans.
Pytanie odnośnie wyborów. Czy chodzi pani na wybory?
Nie chodzę w życiu, człowiek. Po co?
Dlaczego?
A po co? Szkoda czasu.
Myśli pan, że to nic nie zmieni, tak?
Same złodzieje.
Na wybory nigdy nie pójdę, no bo jak ja mogę iść na wybory, jak ja matce własnej nie wierzę, jak ja mogę wierzyć obcym ludziom?
Taki pan nieufny?
Nie, nie będę nigdy na wyborach i nie pójdę. Bo to jest, bo to jest, bo to jest nonsens, to jest prawda? Dlaczego? No proszę pana, jak, jak ja mogę mieć zaufanie do kogoś, no jak go nie znam.
Później nie można mieć pretensji o to, że kraj wygląda tak, jak wygląda, nie?
A, a, ale chodzicie na wybory tyle lat, coście wybrali? Coś pokażcie, coście wybrali. Ja ich nie
Coś to byśmy wybrali, może lepiej, nie? Jakby pan pomógł wybierać tak mądrze, no to...
Nie, bo to nie jest, toście wybrali przez tyle lat. O po wojny, to toście wybrali. Coraz gorzej jest, a nie lepiej i będzie gorzej. To to nie jest nieudolność rządów i będzie dalsza nieudolność rządów.
I to już wszystko w naszym programie. Dziękuję i do zobaczenia.